Wyjątkowe cztery łapy. Cześć, mam na imię Luna. Jestem psem, a w zasadzie suczką. Miłą, łagodną, merdającą ogonem. Mam też bardzo ciekawą pracę. Tak, nie przesłyszeliście się. Mam pracę. Jestem psem przewodnikiem. Wiecie, kto to taki? To wyjątkowy pies, który pomaga osobom niewidomym. Gosia, moja pani, nic nie widzi, a moim zadaniem jest jej pomagać. Kiedy Gosia chce spotkać się w kawiarni z koleżanką, pójść do sklepu albo do lekarza, ja muszę ją tam bezpiecznie zaprowadzić. A to naprawdę nie jest łatwe zadanie. Wyobraźcie sobie bardzo duże miasto. Ulice pełne samochodów i autobusów, chodniki pełne ludzi, ogromny hałas. Trzeba bardzo uważać, żeby nic groźnego się nie wydarzyło. Gosia, moja pani, nie zobaczy jadącego bardzo szybko auta, pod które można wpaść, albo wysokiego krawężnika, o który można się potknąć i przewrócić. Przyznajcie sami, że mam ważne i trudne zadania. Dlatego nie każdy pies może zostać przewodnikiem. Pies przewodnik musi być bardzo spokojny i pracowity. Musi być też mądry. Zanim zaczęłam pomagać Gosi, przez dwa lata uczyłam się w takiej specjalnej szkole. Dwa lata. To bardzo długo. To cała pierwsza i druga klasa. Dzieci w pierwszej i drugiej klasie pilnie uczą się czytać, pisać i liczyć. A ja uczyłam się innych, ale też bardzo ważnych rzeczy. Na przykład tego, jak się zachowywać, kiedy obok są inni ludzie albo zwierzęta. Jak jeździć autobusem albo tramwajem. Jak poruszać się po chodniku z osobą niewidomą. Uczyłam się też różnych sztuczek, ale nie były to takie zwykłe sztuczki jak siad czy aport. To potrafi każdy pies. Ja musiałam się nauczyć takich komend jak skręć w lewo, skręć w prawo, pokaż drzwi, pokaż wolne miejsce w tramwaju. Moja praca czasami jest dla mnie bardzo, bardzo trudna. Gosia wydaje mi różne niełatwe polecenia. Kiedy mówi pokaż drzwi, to muszę ją zaprowadzić do najbliższych drzwi. Kiedy powie pokaż miejsce siedzące, to moim zadaniem jest podejść z Gosią do wolnego krzesła i stanąć obok niego lub położyć na tym miejscu głowę, żeby moja pani wiedziała, gdzie może usiąść. A wiecie, że czasami muszę być nieposłuszna i nie mogę wykonać polecenia mojej pani?
Wszyscy dobrze wiemy, że powinniśmy słuchać naszych opiekunów, rodziców czy nauczycieli. Ale kiedyś Gosia wydała mi komendę idź prosto. Ale gdybyśmy wtedy poszły prosto, to wpadłybyśmy do wielkiej dziury, która była na środku zepsutego chodnika. Dlatego nie poszłam prosto. Zatrzymałam się, a potem poprowadziłam Gosię inną drogą. Nie mogłam wtedy wykonać polecenia mojej pani, bo mogłaby stać się jej krzywda. Bardzo trudne jest dla mnie też to, że muszę uważać nie tylko na przeszkody, które leżą albo stoją na ziemi, ale i na te, które są wyżej, na przykład gałęzie czy znaki drogowe. Moja praca jest trudna, jeszcze z jednego powodu. Kiedy inne psy wychodzą na spacer, to bawią się ze swoimi właścicielami albo z innymi psami. Węszą sobie, tropią różne ślady, biegają za patykiem, kopią dziury. Ja też bardzo bym chciała pobawić się z innymi psami, sprawdzić różne ciekawe zapachy albo świeże tropy. Ale nie mogę robić takich rzeczy. Muszę być skupiona na tym, żeby dobrze i bezpiecznie prowadzić moją panią. Dlatego mam do was wszystkich prośbę. Kiedy spotkacie na spacerze mnie albo jakiegoś innego psa przewodnika, to udawajcie, że nas nie widzicie. Ja się na was za to nie obrażę, a dzięki temu będę się mogła skupić na swoim zadaniu. Chociaż muszę dużo i ciężko pracować, to moje życie jest naprawdę super. Mam cudowną panią, czyli Gosię. Kiedy podróżujemy po mieście, to i ona, i ja myślimy tylko o tym, żeby udało nam się bezpiecznie przejść całą drogę. Ale kiedy jesteśmy w domu, to razem bawimy się, wygłupiamy, przytulamy, słuchamy muzyki. Gosia bardzo o mnie dba. Kupuje mi najlepszą karmę i różne przysmaki. Często robi mi prezenty, z których bardzo się cieszę. Moja pani chodzi też ze mną do weterynarza. Ja bardzo, bardzo nie lubię tych wizyt, ale wiem, że są one potrzebne. Weterynarz musi mnie zbadać, żeby sprawdzić, czy jestem zdrowa. Wiem, że Gosia robi to dla mojego dobra, bo mnie kocha. Ja też ją bardzo kocham.